Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
Dzisiejsza przygoda? Kiyomi Szyk, najbardziej znana dziennikarka w świecie mody, przeprowadzi dzisiaj z Lailą i Chrissy bardzo ważny wywiad. Ja otworzę!
Niespodzianka!
Eee, Kiyomi Szyk?
Tak.
Chrissy, Laila! Ktoś do was!
Nie możemy! Musimy się przygotować do...
Kiyomi!
Już jesteś?
Och, możecie się pochwalić swoją nową fantastyczną kolekcją?
Tak! Daj nam chwilę na przebranie.
Eee, jak wam idzie?
Mówiłam Laili, żeby się upewniła, czy dostarczą nowe sukienki w terminie.
Tak, ale ja później powiedziałam to samo Chrissy.
I podejrzewam, że żadna z was tego nie dopilnowała.
Zgadza się!
Dajcie spokój, to nie może być trudne. E, dobra, już wiem. Pierwsza zasada mody.
Noś ciuszki z wielką dumą!
Oto wasz nowy styl.
Nie ma opcji! Nic z tego nie będzie!
Potrzebuję planu B.
Och, cóż to, styl baleriny i ogon? Czy to może jakiś nowy trzepocząco zwierzęcy trend, o którym jeszcze nie słyszałam?
Nie słyszałaś e, o trendzie... E, miau?
No, to niezupełnie to, czego się...
Słyszałyśmy, że jesteście projektantkami, które zaprojektowały nową miauczącą linię i postanowiłyśmy ją wypróbować.
A, jest absolutnie fantastyczna!
Ach, widziałam już chyba wszystko, ale czegoś takiego jeszcze nigdy nie doświadczyłam. To cudowne! To wspaniały materiał na artykuł. Miau! Super! To imponujące!